10 Polaków rozstrzelanych na terenie Starej Prochowni w Międzyrzeczu Górnym przez pluton egzekucyjny policji niemieckiej. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury rządu, parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, urzędników konspiracyjnej administracji, nauczycieli tajnego nauczania, a także funkcjonariuszy wykonujących okupacyjne funkcje w służbie policji, poczty, kolei i straży ogniowej. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam policjantów, strażaków, kolejarzy, pocztowców, nauczycieli, leśników, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy, strzelców oraz wszystkich, którzy tworząc oddziały samoobrony trwali w walce, godni i silni miłością do Polski. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam wszystkich żołnierzy polskich walczących na różnych frontach II wojny światowej, bohaterów Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam wszystkich rodaków, ofiary niemieckich i sowieckich zbrodni, zgładzonych w niemieckich obozach jenieckich i obozach koncentracyjnych, zamęczonych w katowniach gestapo i rozstrzelanych w publicznych egzekucjach oraz zmarłych i zamordowanych w sowieckich łagrach, więzieniach NKWD i kazamatach Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam wszystkich żołnierzy polskich poległych w walkach, zmarłych z odniesionych ran oraz zaginionych i zamordowanych przez niemieckiego i sowieckiego okupanta. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Wzywam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was się zwracam, potomni bohaterów, którzy oddali życie za ojczyznę. Nie zapomnijcie, to z ich krwi wzrosła wolna i niepodległa Polska, która dzisiaj oddaje im najwyższą cześć. Niech ich postacie i czyny utrwalone w historii narodowej i dziejach oręża polskiego będą dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń przykładem patriotyzmu, wierności żołnierskiej przysiędze i oddania ojczyźnie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia pamięci 10 rozstrzelanych Polaków salwa honorowa!
Baczność! Drugi szereg, krok w tył. Marsz! Na pas!
Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Patrz! Ładuj! Salwą! Patrz! Ładuj! Salwą! Patrz! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Na prawo, patrz!